Dobra, witam was w nowej serii z gry Super Meat Boy. Czyli super mięsny chłopak, jak tu widzicie w górnym rogu. Skacze sobie, potyka się i spada na głowę. No dobra, ściszę trochę muzykę. Czemu mi nie działa? O, dobra, teraz działa. Ściszę trochę muzykę. Tą. Sterowanie jest takie: shift, biegnięcie, specjal, spacja, skok i strzałki lewo i prawo to ruszanie się. Dobra. Multiplay. No dobra. To. Jeszcze trochę ściszymy. Dobra. I to. Dobra, jedziemy. Patrzcie, jak dostanie z liścia. Ale dostała. Oberwała od tego jakiegoś różowego czegoś w szklance. <laughs> The Forest, las. Podobno to jest popularna gra. Ja jeszcze w nią nie grałem. Dobra, wypróbujemy ten bieg. Specjal. No, na razie nic. O, jak widzę, zostawiamy za sobą krew. Fajnie. Też bym tak chciał. Nie no, żartuję. Widzę, że te pierwsze poziomy są banalne. Dobra, nie chcę powtórek. O, <laughs> pierwszy fail. O, drugi fail. O, teraz mi się udało. Wow, ale oberwała. Dobra.
O, tam coś jest. To chyba to, co było w tym. Jak się nazywa? No. How to play. O, bandaż! Epic! Mam bandaż. Ciekawe, co mogę z nim zrobić. Aha. Dobra. A nie, spadłem. Dobra, ja zrobię krótkie cięcie i zobaczę, czy dobrze się wszystko nagrywa. To pa. Dobra, już wróciłem. Wszystko się dobrze nagrywa. Możemy grać dalej. <sighs> Znowu ją pobił. Złoczyńca. O, udało się bez faila. Do góry nogami ją złapał, jak mógł. O nie, to trzeba było z shiftem. Ło, ale byłby fail. Uuu, <laughs> nie zauważyłem tego. O, czyli nie musiałem skakać, to dobrze. Co to jest? Aha. Dobra, nie czepiam się. O, plaster tam widzę. O. Nie. Kurde, nie doskoczę. Ha. No nie, ja chcę plaster, znaczy bandaż. Ale to wygląda jak plaster. Dobra, nieważne. Walić plaster. <laughs> No, nie. Trochę nie ogarniam tego sterowania. Szkoda, że nie można zmienić. Łatwiej by mi się robiło chyba na AD. Bo wsadem to nie można tego nazwać. Ło, jakiś ogień. No bo nie używa się góry i dołu. O, plaster. No. O nie. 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 No. Nawet coś tam. Ej, co tam? A, <laughs> zamiast shifta nacisnąłem strzałkę w inną stronę. O nie! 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 Ej! No nie skoczyłem w ogóle. No, czemu nie skoczył? No, żal. Trochę denerwujący jest ten poziom. Nie, ja chciałem plaster. A, dobra. A, może się uda. Nie udało się. No, prawie. Ale denerwujący ten poziom. O nie.
O nie. <laughs> Uda się. Ha, udało się. Jestem mistrzem. No, teraz się wkurzyłem. Teraz na pewno mi się uda. Mówi się 3 razy sztuka. Nie. Teraz na pewno się uda. Prawie. Ostatnia platforma. Dobra, tym razem nie będę się cofał. Było na krawędzi. Na krawędzi w ogniu. Uda się. Udało się. Ale przynajmniej plaster zebrałem. Ale pewnie się nie liczy, bo dedłem. Uda się Super Meat Boyu. Tak. Ha, level complete. Wow, ile mięsa. Dobra, nieważne. O. To było wręcz banalne. No. No nie. A. Aha. Plaster. Nie ma plaster. To znaczy jest plaster, ale nie ma mnie. To mnie uderzyło.
A. Ja chcę plaster. Teraz musi mi się udać zdobyć plaster. Już dwa razy nie zdobyłem plastra. Ha, zdobyłem plaster. Wspaniale, zły przycisk. Wspaniale. Prosto w ostrze zagłady. Tak się kiedyś zastanawiałem, jak można mieć na imię Mordechaj. Po prostu wspaniałe imię. A. Mordechaj. No może dla innych krajów to jest dobre imię, ale w Polsce to brzmi dziwnie. Nie, to nie miało być tak. Jak przejdę ten poziom, to muszę zobaczyć, ile już nagrywam. Bo sobie nie nastawiłem takiego specjalnego programiku. Ha! Fuck yeah. Dobrze. Plasterek. Dobra. Zrobię krótkie cięcie. To zobaczymy się za chwilę. Myślę, że tutaj zakończymy odcinek, no bo nagrywam już z 13 minut albo 14. Myślę, że tyle wystarczy. To pa.